Cześć, witam w kolejnym odcinku na kanale I co dalej? Dziś opowiem Wam nieco na temat wycieczek, jeżeli chodzi o wózki, na co zwrócić szczególną uwagę, planując takie wyjście chociażby do parku na spacer, a także na co zwrócić szczególną uwagę, wybierając się na dłuższy wyjazd, na przykład na wakacje. Zapraszam. Dziś znajdujemy się w parku Siemiradzkiego w Gorzowie Wielkopolskim, parku leżącym na jednym z 7 wzgórz tego miasta, który niedawno przeszedł renowację, dlatego jest on w ogóle dostępny dla osób poruszających się na przykład na wózkach. Bardzo chętnie przychodzę tutaj, ponieważ no, można poczuć ten fajny, aktualnie jesienny klimat, super miejsce. Polecam na spacery, świetna sprawa. Wow! Numer 1. Zaplanuj każde swoje wyjście. Sprawdź, czy miejsce, do którego się wybierasz, jest dostępne, dostosowane, czy nie będziesz musiał lub musiała pokonać w tym miejscu schodów, czy jakiegoś stromego podjazdu. Może przejedź się na Google Mapsach, jeżeli jest taka możliwość. Jeżeli z której strony zauważysz, że jest do pokonania jakaś przeszkoda, z którą nie poradzisz sobie lub będziesz wymagać dużej pomocy, aby ją pokonać, może znajdź alternatywną trasę, może gdzieś kilka metrów dalej jest podjazd, winda lub jakieś inne udogodnienie, które sprawi, że po prostu będziesz mógł bezpiecznie i swobodnie pokonać tą przeszkodę. Zorientuj się w ogóle, gdzie idziesz, jak to miejsce jest dostosowane i czy w ogóle jesteś w stanie udać się do tego miejsca. Na przykładzie tego właśnie parku, w którym się znajdujemy, ja wszedłem od ulicy Walczaka, co umożliwiło mi w ogóle wejście do tego parku, ponieważ jak sami widzicie, wejście od strony ulicy Drzymały no nie jest zbyt fajne, jeżeli chodzi o wózki. Musiałbym się bardzo namęczyć, aby w ogóle wjechać tutaj. Cały czas pod górę, pod bardzo dużym kątem, ale właśnie zauważyłem, że od strony ulicy Walczaka można sobie po prostu wjechać i jest nawet kawałek z górki. Podsumowując, sprawdźcie miejsce, do którego chcecie iść i zaplanujcie swoją podróż. Druga sprawa, jeżeli chodzi o takie dłuższe wyjazdy, na przykład na wakacje czy gdzieś tam dalej. Tutaj, jeżeli mówimy o planowaniu, to na pewno trzeba sprawdzić dostępność tego miejsca, czy ma przystosowane toalety, czy ma windy, jeżeli jest to kilkupiętrowa kondygnacja. Jeżeli poruszamy się samochodem, sprawdzić, czy jest parking na miejscu, no i co najważniejsze, czy w pokoju łapie Wi-Fi. Numer 3 to weź kogoś ze sobą. Wiadomo, czasami pomimo szczerych chęci i no, wielkich oczekiwań, no, po prostu nie damy rady w niektóre miejsca dostać się samemu. Czasami trzeba będzie nas, nie wiem, popchnąć, czy pomóc pokonać jakiś większy krawężnik, którego sami nie jesteśmy w stanie przebić. Owszem, samodzielność jest bardzo ważna i bądźcie samodzielni, ale nie bądźcie też takimi upartymi księżniczkami, że ja sama! I wszystko po prostu próbować pokonać, męcząc się strasznie i pocąc, próbując pokonać jakąś na przykład górkę. Nie o to tu chodzi. Samodzielność samodzielnością, ale czasami po prostu wymagamy pomocy, dlatego warto mieć ze sobą kogoś bliskiego. No i przede wszystkim ze znajomymi raźniej, prawda?
Numer 4 wydaje się dość oczywisty, ale i tak o tym wspomnę. Używaj wózka aktywnego, ponieważ jest on na pewno dużo bardziej przystosowany do trudnych terenów, do wycieczek. Na ortopedii sobie zwyczajnie nie poradzisz, być może nawet z najprostszym i najmniejszym krawężnikiem. Można sobie na pewno dużo więcej pozwolić w pokonywaniu przeszkód oraz odwiedzaniu różnych fajnych i ciekawych miejsc. Jak na przykład punkt widokowy, właśnie chodźcie. Zobacz, jaka panorama. Jeżeli poznacie to miejsce, to znaczy, że jesteście stałymi bywalcami mojego kanału. A zachęciłbym też do subskrypcji, ponieważ jak się okazuje, jedynie 50% moich widzów to widzowie, którzy zasubskrybowali mój kanał, dlatego zostawcie subika. A my widzimy się w miejscu, które już wcześniej było używane, a mianowicie przedstawiałem Wam tutaj budowę wózka. Link do tego filmiku oczywiście wyświetli się teraz w karcie, a my przechodzimy do piątego punktu. No i piąty numer, miej zawsze naładowany telefon oraz spakowany plecak. Tu reklama też. Wiadomo, czasami będzie nam potrzebna pomoc, jeżeli już wybieramy się sami, to pamiętajcie, żeby mieć przy sobie telefon, najlepiej naładowany. Starajcie się właśnie mieć go zawsze na pełnej baterii. Nigdy nie wiadomo, możecie czasem, nie wiem, wywrócić się na przykład w miejscu, gdzie nikogo nie ma, będziecie potrzebowali pomocy, no to zawsze macie ten telefon, prawda? A co do plecaka, no to wiadomo, już robiłem o tym wcześniej odcinek, do którego też znowu odsyłam, pojawi się teraz w karcie. No wiadomo, zdarzają się czasem jakieś ekstremalne sytuacje, nam wózkersom nawet powiedziałbym, że częściej niż pełnosprawnym ludziom, dlatego plecak spakowany i telefon są moim zdaniem obowiązkiem. Chodzi tu przede wszystkim o nasze własne bezpieczeństwo. No i ostatnia już rada, taka bardziej ode mnie. Uśmiechajcie się. Po prostu. Przełamujcie stereotypy, pokazujcie, że się radujecie, że fajnie spędzacie czas, że ten spacer jest dla was czymś przyjemnym. Tak naprawdę, kiedy wy się uśmiechacie do świata, świat uśmiecha się do was z powrotem. Dlatego uśmiech i lecimy. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję, że byliście ze mną, a ja zapraszam na moje socjale, czyli na Facebooka oraz Instagrama. A my widzimy się już w kolejnym odcinku na kanale I co dalej?